No i nagrywamy bluesa. Tym razem jest to blues, przez którego musiałem zlikwidować cały swój blok muzyczny. Tekst tego bluesa nie podobał się pewnej pani. Pomimo że ten blues nie był ani dla niej, ani o niej, tylko tak po prostu jako prezent urodzinowy. Tytuł bluesa: Księżniczka. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Każdy dzień to w twoim życiu wiosną zawsze jest. Kiwniesz palcem w prawą stronę, nagle pełno ich. Chłopcy, którzy dadzą tęczę, gwiazdę z nieba, gdy zapragniesz, tylko po to, po to, aby cię mieć. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Będą nosić cię na rękach, zawsze masz co chcesz. Każde drzwi otworzą tobie, z kwiatów stworzą dzień. Klaśniesz w dłoń, oni tańczą, co zapragniesz, to dostaniesz, tylko po to, po to, aby cię mieć.
Niech się tobie tak wydaje, że koronę masz. Chłopców sobie tak ustawisz, to jest tylko gra. Bierzesz tylko co najlepsze, coś co błyszczy i co świeci, tylko po to, po to, aby cię mieć. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Coś ci powiem, moja mała, na co ja mam chęć. Walczyć z chamstwem i głupotą i totalnym tutaj złem. A wam powiem, mądrzy ludzie, nie pozwolę deptać kwiatów i mam wszystko, wszystko, wszystko mam gdzieś. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. Każdy z nas zostawi w życiu swoją walkę, którą nosił. Każdy dzień to ślad na piasku jest. Będzie smutna z drugiej strony, gdy los upiór wskaże drogę. Byłaś głupia tu, tam będziesz też. To chyba nie jest blues, który może, może obrazić kogoś. Hej, hej.